Dzień dobry Państwu i dzień dobry weekend. Dariusz Wrzosek, witam i zapraszam na poranną weekendową publicystykę w telewizji Republika. No nie jest to co prawda godzina piąta trzydzieści, tak jak od minionego poniedziałku witają Państwa o tej właśnie godzinie przyjaciele Republiki, ale już jest po siódmej prawie minut piętnaście, to chyba dobry czas, by rozpocząć wszystko to i podsumować wszystko to, co wydarzyło się w tym tygodniu, a wydarzyło się bardzo wiele i niekoniecznie dobrego. Z nami już jest na łączach pan poseł Bartłomiej Wróblewski z Prawa i Sprawiedliwości, ale także prawnik i konstytucjonalista. Dzień dobry, panie, panie pośle.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Może mm, porzućmy na chwilę politykę i tę pana funkcję, którą, którą pan um, miał zaszczyt sprawować i sprawuje, a, a pod kątem prawnym spróbujmy ocenić wszystko to, co działo się w tym tygodniu, no bo e, między innymi cofnięcie kontrasygnaty przez e, premiera Donalda Tuska, e, e, wprowadzenie czy próba wprowadzenia takiej pewnej instytucji, którą podatnicy znają z, i przedsiębiorcy z prowadzenia firmy, a tutaj nagle się okazuje, że czynny żal będą musieli także składać sędziowie. To trochę rodem raczej z P R L u e, właściwie niż, niż z urzędów skarbowych e, instytucja. Jak na to wszystko patrzeć i w którą stronę to wszystko zmierza? No bo mm, można wiele o tym rozmawiać i my właściwie cały czas rozmawiamy, ale pytanie, czy e, między innymi prawnicy, czy między innymi największa partia opozycyjna ma jakiekolwiek narzędzia, by powstrzymać to, co próbuje Adam Bodnar e, i Donald Tusk wprowadzić w Polsce?
Ja może zacznę od takiej wypowiedzi raczej czysto prawnej, pozostawiając na moment politykę, tak jak zresztą pan zaproponował. Ja y, mam wrażenie, że w ostatnich tygodniach y, także środowisko, ogólnie rzecz biorąc środowisko polskich prawników, nawet to środowisko, które sympatyzowało z Donaldem Tuskiem, z Platformą Obywatelską i z tym obozem, który obecnie rządzi, no jest w jakimś wielkim zdumieniu, dlatego że kolejne kroki Donalda Tuska, Adama Bodnara, tej, tego środowiska, no, zupełnie wychodzą poza to, do czego w prawie jesteśmy przyzwyczajeni, czego uczymy studentów. I dotyczy to nie spraw takich, które mają charakter precedensu, ale takich spraw, bym powiedział, bardzo oczywistych. Historia z kontrasygnatą jest dobrym przykładem, bo to jest instytucja, która i w Polsce funkcjonuje od kilkudziesięciu lat, funkcjonowała także przed wojną, ale funkcjonuje w wielu porządkach prawnych. Tam, gdzie mamy prezydenta albo, albo króla, królową, z jednej strony, a z drugiej strony premiera. I nagle Donald Tusk stwierdza, że będzie wycofywał swoją kontrasygnatę, czyli, czyli w jakiś zupełnie nowy interpretował tę konstytucję, tę instytucję, łamiąc polską konstytucję, wystawiając się na realną możliwość, groźbę postawienia przed Trybunałem Stanu, dlatego że jest to w oczywisty sposób niezgodne z ustawą zasadniczą. I wygląda na to, że także duża część zaplecza prawnego Donalda Tuska i tego rządu nie, nie chce już tego firmować. Także
Panie pośle, przepraszam, że wejdę w słowo, ale pozwolę sobie zacytować właśnie, bo, bo wywołał pan autorytety prawne, mówiąc no w cudzysłowie. Z tamtej strony sceny politycznej, można powiedzieć, które sprzyjają koalicji rządzącej. I tak na przykład profesor Marek Chmaj, konstytucjonalista, który nieraz opowiadał się dobrze o Donaldzie Tusku i o tym, co on robi, mówił tak: skoro premier podpisał akt prezydenta, to wziął na siebie odpowiedzialność za ten akt. Nie znam sytuacji, w której można by się wycofać z udzielonej już kontrasygnaty. Przepisy w procedurze konstytucyjnej nie przewidują takiego postępowania. I to właśnie na dowód tego, o czym mówił pan poseł. I drugi, e, druga osoba, sędzia Igor Tuleja, doskonale państwu e, znana postać. Nie wyobrażam sobie, aby w dwudziestym pierwszym wieku w środku Europy wymagano od kogokolwiek, by się upokarzał i składał takie oświadczenia. To już w kontekście czynnego żalu, o którym mówił minister Adam Bodnar. No więc pytanie, w którą stronę idzie rząd, Adam Bodnar i Donald Tusk, skoro prawnicy przychylni również tejże władzy mówią, że to jest niezgodne po prostu z prawem, z literą prawa. Jak można rozumieć prawo po swojemu? No ja wiem, że premier mówił, że, że prawo będzie stosowane tak, jak my je rozumiemy, ale pytanie, czy to prawo można rzeczywiście interpretować po swojemu, czy trzeba się kierować przepisami?
no, trzeba przekierować się konstytucją i trzeba kierować się obowiązującym prawem. Bez tego czeka nas anarchia prawna. Jeśli tego nie robimy, no to wpadamy w jakąś wielką dziurę nihilizmu prawnego, kiedy ostatecznie nikt nie będzie pewny swojej sytuacji. Czy jest właścicielem domu, mieszkania, czy zawarł ważnie umowę, czy zgodnie z prawem jeździ samochodem i tak dalej, i tak dalej. Także no, prawo jest, no, musi być podstawą, jest podstawą każdego cywilizowanego społeczeństwa. Ale myślę, że ta sytuacja i te kolejne, kolejne działania samego Donalda Tuska, jak i jego zaplecza, no, pokazują stan mentalny, w którym oni się znaleźli. Ja mam wrażenie jakiegoś wielkiego no, pogubienia. Szukane są oczywiście.
Może to jakaś obsesja?
No, tu, tu, bez wątpienia to jest sprawa dla psychologów, a być może już nawet psychiatrów, dlatego że ja też nie rozumiem, po co to jest Donaldowi Tuskowi, po co te łamańce i powoływanie się na jakieś rewolucyjne koncepcje demokracji e, walczącej, no, które z demokracją nie mają nic e, wspólnego, z praworządnością też nie mają nic e, wspólnego. Ale też trzeba powiedzieć tak, jest to szansa dla, być może dla Prawa i Sprawiedliwości, dla opozycji, żeby szukać uspokojenia, żeby zaproponować konstruktywnie taki sposób działania, który dla osób, dla wielu Polaków, niekoniecznie zawsze stojących po naszej stronie, no, będzie racjonalny i będzie możliwy do przyjęcia. Ja w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku kandydowałem na Rzecznika Praw Obywatelskich. Wówczas w Senacie zabraknę, zabrakło nam jednego głosu, ale bardzo szczerze, świadomie proponowałem wówczas no, powołanie jakiegoś rodzaju okrągłego stołu, jakiejś instytucji, w której moglibyśmy porozumieć się co do przyszłości podstawowych instytucji konstytucyjnych, Trybunału Konstytucyjnego, Sądu Najwyższego, Krajowej Rady Sądownictwa i moim zdaniem takiego kompromisu trzeba szukać, dlatego że jeśli te działania będą kontynuowane w taki sposób przez obecnie rządzących, czyli bez trybu, za pomocą reinterpretacji siły uchwały sejmowej, no to Polskę czeka bardzo zła przyszłość i wszystkich obywateli, no bo wszyscy, wszyscy, wszystkie interesy nas wszystkich są związane z konstytucją i są związane z obowiązującym prawem. No potrzeba pewnej stabilności, więc potrzeba porozumienia na pewno i wyjścia z, z tej sytuacji, która jest obecnie, a oczywiście jedno, jednocześnie musimy na bieżąco e, krytykować i pokazywać to te działania, które obecna koalicja prowadzi. Dlatego też dzisiaj o trzynastej protest przed Ministerstwem Sprawiedliwości, na który serdecznie wszystkich zapraszamy. Będą przedstawiciele wszystkich regionów w Polsce, także Wielkopolanie, Poznaniacy jadą albo wkrótce ruszą na tą manifestację. Także musimy z jednej strony no, protestować, pokazywać to bezprawie, którego jesteśmy świadkami, a z drugiej strony no, konstruktywnie też pokazywać, że no, jesteśmy gotowi rozmawiać, jesteśmy gotowi szukać porozumienia, ale właśnie porozumienia, a nie akceptować taki dyktat.
Panie pośle, no właśnie, mówi pan tutaj o potrzebie porozumienia i rozmowy. Tylko pytanie, jak rozmawiać ze stroną, która raczej rozmawiać nie chce, a którą rządzi tylko chęć, chęć zemsty? No bo tak jak już wspomnieliśmy, możemy o tym rozmawiać całą następną kadencję, a tych no, rzeczy, nazwijmy to w ten sposób, będzie coraz więcej, które będą budziły wiele zastrzeżeń co do litery prawa.
Jaka powinna być tak naprawdę w praktyce tutaj reakcja największej partii opozycyjnej, która przecież walczy o to, by wygrać przyszłoroczne wybory na prezydenta, by ten ich kandydat był jakąkolwiek ostoją praworządności, no bo jeżeli nie uda się tego zrobić, no to wszyscy wiemy, do czego Donald Tusk będzie mógł się posunąć i jego akolici, mając swojego po prostu prezydenta. Czy to nie powinno być raczej Czy to nie powinna być raczej jakaś reakcja ze strony Prawa i Sprawiedliwości wyprzedzająca każdy kolejny ruch premiera Donalda Tuska i, i tego, no o czym on sam mówi, że nie zawsze będzie po prostu przestrzegał prawa.
No, z jednej strony musi być twarda, krytyczna, ale jednocześnie także no, merytoryczna. I to jest jakby jeden, jeden filar tego naszego działania, ale z drugiej strony musi być także konstruktywna i musimy pokazać, także dlatego, żeby wygrać te wybory w przyszłym roku, wybory prezydenckie, że mamy szerszą wizję, która nie jest wizją jednostronną, jednego środowiska politycznego, ale że jest w interesie całego społeczeństwa, całego narodu, że szacunek dla konstytucji, tej obowiązującej, co nie oznacza, że nie można dyskutować o zmianach w przyszłości. Czyli krótko mówiąc, musimy pokazywać no właśnie zdolność, jakby świadomość tego, że trzeba pewnego porozumienia, bo wielu Polaków, którzy nie głosowali na Prawo i Sprawiedliwość, im także nie podoba się to, co robi Donald Tusk. No, wielu ludzi opowiedziało za trzecią.
No właśnie może to jest klucz, żeby przekonywać wyborców, którzy właśnie nie głosowali na Prawo i Sprawiedliwość, pokazywać, że to my jesteśmy tą ostoją praworządności, a nie te osoby, które przez osiem e, ostatnich lat wycierały sobie twarz po prostu tym słowem konstytucja i praworządność.
Ja myślę, że tu są dwa elementy, no bo z jednej strony chodzi o to, że to my jesteśmy za praworządnością, ale też, że my jesteśmy za porozumieniem.
Mhm.
Że rozumiemy, że są różne racje i że te racje trzeba zharmonizować. Że to nie jest tak, że my jesteśmy jednostronni i uważamy, że tylko nasze racje muszą być realizowane, że jesteśmy w stanie uwzględnić pewne racje, które wyrażają inne środowiska, inne grupy. Niemała część Polaków zagłosowała za trzecią drogą. Pewnie nie jakby kierując się jakimiś szczegółowymi nawet informacjami dotyczącymi programu, ale rozumiejąc albo chcąc jakiegoś innego spojrzenia na politykę, na życie publiczne, jakiegoś właśnie porozumienia. No więc to jest grupa, z którą trzeba w oczywisty sposób rozmawiać. Ale także ci, którzy głosowali na Platformę Obywatelską, no, zacytował pan profesora Chmaja. No, mało prawdopodobne, żebyśmy profesora Chmaja przekonali do głosowania na Prawo i Sprawiedliwość, ale nawet profesora Chmaja możemy przekonać i ta jego wypowiedź no, trochę w takim duchu jest, że, no, że muszą istnieć pewne reguły, że trzeba się trzymać konstytucji i nawet profesor Chmaj nie jest gotowy klepać, uzasadniać wszystkiego, co robią obecnie rządzący.
No i to oznacza, że prawdopodobnie i profesor Chmaj, i osoby, i profesor Piotrowski, i profesor, i inni profesorowie, no ale tak naprawdę chodzi też o wyborców, nie tylko o osoby z elit, chcieliby
Właśnie, no bo to ostatecznie przecież wyborcy decydują o tym, kto rządzi po prostu w Polsce. Panie pośle, posłuchajmy wypowiedzi premiera z ostatniego tygodnia. E, Może ta po prostu jest w stanie przychylić i przekonać pewnych ludzi do tego, że jednak niekoniecznie dobrze dzieje się w państwie.
Kiedy odbudowywano demokrację na przykład w Niemczech po drugiej wojnie światowej, to to nie zapisy by gwarantowały, to tylko obecność armii amerykańskiej w, w Niemczech. Nie, nie, nie chciałbym, żebyśmy my w Polsce znaleźli się kiedykolwiek w takiej sytuacji, że siła zewnętrzna jest niezbędna, żeby gwarantować nasz ład konstytucyjny.
Ja przez dłuższy czas, będąc w zawodzie, zajmowałem się historią i doskonale z historii my Polacy znamy już takie zdania o sile zewnętrznej, która miałaby zaprowadzać porządek w Polsce. Czy to nie jest jedna z tych wypowiedzi, która no, powinna przekreślać karierę polityczną polityka, który mówi, nie wiem, czy straszy, czy, czy, czy zapowiada, czy, czy, czy jakkolwiek by to nazwać, zewnętrzną ingerencję w ład konstytucyjny w naszym kraju?
zagubionego premiera, to znaczy człowieka, który już sam nie wie, co ma robić. I to mówiliśmy o, na tym płaszczyźnie konstytucyjnej, mówiliśmy przed chwilą, bo ta sytuacja z kontrasygnatą jest, jest sytuacją zupełnie kuriozalną, ale te wypowiedzi, te, te uzasadnienia politologiczne o demokracji walczącej, to tu mamy jeszcze dalej, czy można powiedzieć na kolejnej płaszczyźnie jakieś aluzje związane z tym, że być może ktoś będzie musiał tutaj wejść i zrobić porządek. To są wszystkie te, wszystkie te wypowiedzi, wszystkie te działania no, świadczą o no właśnie jakimś gigantycznym zagubieniu premiera i jakimś niebezpiecznym momencie, w którym się znajdujemy, skoro premierem polskiego rządu jest osoba, która miota się od ściany do ściany, która nie umie, nie jest zdolna działać zgodnie z polskim prawem i z polską konstytucją, która właściwie no, zaczyna odwoływać się do konieczności użycia siły czy jakichś gwarancji militarnych, siłowych ze strony innych państw. Wiemy, że Donald Tusk no, nieroztropnie prowadził politykę względem Rosji w latach dwa tysiące dwa tysiące piętnasty, no serial Reset przypomniał to, co wiedzieliśmy. Wiemy, że przez wiele lat jest, był blisko związany z Niemcami. No, uważał, że tutaj należy budować polskie bezpieczeństwo i swoją karierę w oparciu o Niemcy. No, gdzieś to też pobrzmiewa w tych wypowiedziach, ale idzie znacznie dalej, bo mówi tutaj o gwarancjach siłowych dla Polski. No także jest to rzeczywiście sytuacja i moment bardzo niebezpieczny dla Polski, dla naszej suwerenności, no bo premier rządu traci kontrolę z rzeczywistością, <clears throat> no, wypowiada się w sposób skrajnie nieodpowiedzialny.
Panie pośle, jest jeszcze kwestia, no, można to nazwać chyba hipokryzji, no bo z jednej strony przedstawiciele władzy mówią i, i, i przyjęli do swojego, do swojego słownika taki przydomek neo, neo K R S, neo-sędziowie, neo-Sejm za chwilę może będzie. A z drugiej strony, to w kontekście tego, co pan powiedział, trochę miotają się w swoich zeznaniach. Posłuchajmy z wczorajszej mównicy wystąpienia posła Kownackiego, a to przy okazji sprawozdania z działalności Krajowej Rady Sądownictwa właśnie.
W czym w ogóle w zasadzie bierzemy udział? Co to teraz jest za punkt?
Jeszcze raz proszę.
Jaki punkt teraz jest?
Jak pan nie wie, to w, w jakiej sprawie pan mówi?
No bo nie wiem, wie pan, bo ja czyta, czytam punkt, to tu jest sprawa, za, spra, ma, mam o siedemnastej piętnaście punkt o działalności Krajowej Rady Sądownictwa. A i tam cały czas o neo jakiejś jest. No więc panie marszałku, bądźmy konsekwentni. Albo sobie robicie kpiny z obywateli i to jest neo i tutaj siedzicie tak neo po, po to, żeby siedzieć tylko. Albo rzeczywiście jest to Krajowa Rada Sądownictwa, a rzecz, jeżeli rzeczywiście jest to Krajowa Rada Sądownictwa, to panie marszałku, również do pana, do państwa, artykuł sto dwadzieścia osiem, nie neo, tylko dawnego kodeksu karnego, obecnego kodeksu karnego. Kto w celu usunięcia przemocą konstytucyjnego organu Rzeczypospolitej Polskiej podejmuje działalność zmierzającą bezpośrednio do urzeczywistnienia tego celu? Będziecie siedzieć.
No i to, panie pośle, pokazuje z jednej strony tę hipokryzję, no bo we wszelkich dokumentach, sprawozdaniach i tak dalej widnieją nazwy urzędów, instytucji, sędziów, tak jak one brzmią po prostu, a z drugiej bardzo często w mediach, na Twitterze, prawo twitterowe mamy dzisiaj przecież też, e, widnieje wszędzie, wszemi wobec ten przydomek neo. No więc pytanie, jak to jest? Czy to ten neonizm, <laughs> nazwijmy to tak, nie jest tylko tą bańką medialną i pokazową?
To wie pan, po dwa tysiące piętnastym roku, czy od dwa tysiące piętnastego roku, na początku ówczesna opozycja, dziś rządzący, zaczęli formułować różne hasła, jakby podważając działania Prawa i Sprawiedliwości, no, krytykując to, co my robimy. I na początku te Były to hasła wiecowe. No, neotrybunał, neosędziowie, neotrybunał i mm, można było to traktować właśnie tak, jak się traktuje hasła formułowane na wiecach, że jest w tym pewna przesada, że jest pewna no, taka y, mocna polemika, no ale nie jest to traktowane no, w kategoriach prawnych, y, że nie jest to element debaty sejmowej, dyskursu y, prawnego.
Mhm.
Niestety później te hasła wiecowe zaczęły, zaczęły być przejmowane przez prawników i traktowane śmiertelnie poważnie i doprowadzone do absurdu. No i w konsekwencji tego mamy tą, ten zarzut, co trzeba, no i próbę rozwiązania problemu, co zrobić z tymi instytucjami neo, z neosędziami, neoczłonkami.
No za chwilę będzie neorząd, bo przecież w Jagodnie głosowali do trzeciej nad ranem, tak? Więc dlaczego to nie może być neorząd?
I to staje się bardzo niebezpieczne, nie tylko właśnie z punktu widzenia, nie wiem, to nie chodzi o dyskurs polityczny, tylko realia prawne, no bo to oznacza, że właściwie każda decyzja prawna, która zapada w Polsce, przestaje mieć, przestajemy mieć pewność, że ona się ostanie. Ta pewność prawa eroduje. Dlatego, ja już o tym powiedziałem panu wcześniej, Prawo i Sprawiedliwość z jednej strony, do czego też pana pytania mnie zachęcają i zachęcają pytania prawicowej opinii publicznej. Prawo i Sprawiedliwość z jednej strony musi twardo krytykować, ale z drugiej strony my musimy też pokazywać pewną powagę. To znaczy, jeśli po tamtej stronie tej powagi brakuje, to my musimy pokazywać obywatelom, także tym, którzy na nas nie głosowali, że my tą powagę chcemy przywrócić. E, więc ja uważam, że e, bardzo ważne jest konstruktywne podejście Prawa i Sprawiedliwości. Nazwa naszej formacji też nas zobowiązuje do tego, żeby prowadząc z jednej strony twardy spór, pokazywać obywatelom, także tym, którzy na nas nie głosują, którzy nie są naszymi wyborcami, że my rozumiemy, że są różne w Polsce racje i że my chcemy przywrócić powagę, jeśli chodzi o traktowanie konstytucji, jeśli chodzi o traktowanie prawa, że prawa wyborców innych formacji będą szanowane, że ich punkt widzenia będzie też szanowany, że chcemy, aby sprawy w Polsce, jeśli chodzi o kwestie konstytucji, instytucji konstytucyjnych, porządku prawnego, stanęły na nogach, nie były na głowie.
Panie pośle, jeszcze, jeszcze jedno szybkie pytanie i bardzo proszę o krótką odpowiedź.
Bardzo wiele mówiliście w trakcie też poprzedniej kadencji o tym, że Donald Tusk powinien stanąć przed Trybunałem Stanu i mówił pan też również dzisiaj o tym, że zadawał pytanie, czy nie boi się właśnie tej odpowiedzialności konstytucyjnej i pytanie, czy Prawo i Sprawiedliwość będzie dążyło do faktycznego postawienia Donalda Tuska przed Trybunałem Stanu właśnie.
Sytuacja z kontrasygnacją jest sytuacją czystą. To znaczy nie znam drugiego takiego przypadku z ostatnich lat, kiedy jakikolwiek polityk w tak jaskrawy sposób naruszył konstytucję, więc jest bardzo klarowna podstawa, żeby postawić Donalda Tuska przed Trybunałem Stanu i moim zdaniem ta groźba będzie przed nim do końca życia, może być postawiony i powinien być postawiony przed Trybunałem Stanu i zapewne po zmianie władzy należy taką procedurę uruchomić. Natomiast trzeba też jedną rzecz no, powiedzieć, że i to wybrzmiało w, w tej wypowiedzi mojego skądinąd znakomitego kolegi Bartosza Kownackiego. Nie można posłów sadzać, posłom grozić, że będą pociągani do odpowiedzialności za swoje głosowania, za wystąpienia w Sejmie, no bo to jest niezgodne z konstytucją. Posłów chroni immunitet materialny, czyli krótko mówiąc są chronieni. No, gdyby tak nie było, to wszyscy posłowie w Polsce i na świecie poszliby do więzienia, dlatego że w czyjejś ocenie naruszyliby konstytucję czy prawo.
Bardzo dziękuję.
Innymi, innymi słowy, ostatnie zdanie. My musimy twardo występować przeciwko temu, co robi rząd Donalda Tuska, gdzie narusza konstytucję, ale sami nie możemy popadać w przesadę, bo tracimy wiarygodność.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Bartłomiej Wróblewski, Prawo i Sprawiedliwość, prawnik i konstytucjonalista. Bardzo dziękuję za tę merytoryczną rozmowę. Spokojnego dnia życzę.
Bardzo dziękuję i dobrego dnia.
A my, drodzy Państwo, robimy krótki przecinek i za chwilę wracamy do Państwa. Będziemy między innymi monitorować to, co dzieje się na południu i na południowym zachodzie kraju w związku z ogromnymi ulewami, które przechodzą przez Polskę. Wracamy za chwilę.